Dzień dobry, dzisiaj mamy sobotę, a jak sobota, to nowy tydzień mojej ciąży. <laughs> Tak, weszłam właśnie w 37 tydzień. Dzidzia mnie tutaj mocno kopie, tu jest mój towarzysz. Kopniaki są mega solidne. Ja właśnie skończyłam nagrywać filmik. Stanisław, poczekaj, nie, Fe. Miałam tyle w sobie frustracji. Kupiłam różowe tło, które nie dało mi się przykleić do ściany. Później miałam problemy z podłączeniem aparatu do komputera, bo sobie zrobiłam taką, ściągnęłam aplikację, że podłączam aparat do komputera i widzę to, co nagrywam. Aparat mi się zaczął przegrzewać, bo go ustawiłam na 4K. I myślałam, że dzisiaj coś mnie rozszarpie. Zanim ja dzisiaj nagrałam ten makijaż, to minęło pół dnia. No ale ten tydzień będzie bardzo intensywny. Jutro jedziemy do... Oj, ręka mnie boli. Jutro jedziemy do teściów na obiadek. Śmieję, bo oni mieszkają na czwartym piętrze bez windy. Śmieję, że będą musieli mi zejść, zrobić taką z rąk stołeczek i mnie wniosą na te czwarte piętro, bo nie wiem, czy się dotoczę. No i co? Mieliśmy się spotkać z naszymi kochanymi sąsiadami, ale niestety się z nimi nie widzimy. Liczę na to, że spotkamy się w tygodniu. W poniedziałek mam USG po 36 tygodniu ciąży. Zobaczymy, jak tam jest sytuacja z małą, jak wygląda. We wtorek mam konsultację na Żelaznej w domu narodzin, czy się wszystko tam uda, w sensie uda. No, czy się kwalifikuję do domu narodzin i czy będę mogła tam rodzić, o ile będzie oczywiście miejsce. A w środę mam mojego lekarza prowadzącego, więc czwartek, piątek będę odpoczywała po tych trzech intensywnych dniach. A potem w sobotę... Co, w sobotę chyba nic nie robimy. Nie mam żadnych planów. Dobrze mówię? Co ja pierdzielę? Ale jestem... Pff. W sobotę mamy baby shower u Karolki, więc na pewno coś tam nagram. Będę chciała, przynajmniej mam nadzieję, że dziewczyny nie będą miały nic przeciwko. A po baby shower jadę do mojej Moni, a właściwie do Lidzi i do Gabrysia, bo dzisiaj Lidzia ma urodzinki, ale obchodzimy je za tydzień, a Gabryś miał 17 lutego 7 lat, także będziemy świętować z siostrami i szwagrami te urodziny. Muszę zmienić rękę. A w niedzielę mamy imprezę u Gaców z sąsiadami, <laughs> bo Gaja ma studniówkę.
No, także będziemy się bawić, także mam mega intensywny ten 37 tydzień. Mam nadzieję, że w trakcie nie urodzę, że mała jeszcze troszkę posiedzi sobie. Więc tyle, ja zabieram się dalej do jedzenia. Tu mam kiwi i jabłuszko. Oglądam, w sensie jeszcze nie oglądam, ale zaraz sobie włączę Grace and Frankie. I będę dalej montowała filmik, ten makijażowy, bo vloga z 36 tygodnia już zmontowałam i pewnie go dzisiaj jeszcze albo jutro rano wrzucę. Dzień dobry w niedzielę. Właściwie pod koniec niedzieli. My z godzinkę temu wróciliśmy od teściów z obiadku. Prawdopodobnie ostatni raz przed wybuchem. Dostaliśmy oczywiście na wynos krupniczek i gołąbki przepyszne. Gdyby ktoś mnie kiedyś zapytał o to, co chciałabym zjeść przed śmiercią, to byłyby to gołąbki. Tam sobie Stasiula wcina kostkę. Ja idę robić rumianek, bo właśnie wstaliśmy z drzemki, a Zgaga mnie napierdziela, że Stasiula, a co ci tu pancia dała w kostkę? Przekąskę? Stasiek, przekąska? Nie reaguje nawet, tak? Mhm. Ta kostka z Konga to jest nasza najlepsza inwestycja. On ma już ją z 4-5 miesięcy. Jeszcze jej nie zeżarł, a to jest taka pirania, która wszystko zeżre, wszystko. Tak wyglądają jego zabawki, bo jakby nie kupujemy mu nic praktycznie, on wszystko wpierdziela.
Wszystko, taka jest małpa, tak? Taka jesteś małpeczka.
Woda się zagotowała, a ja z mojej półki z herbatami biorę tego Liptona mięta z cytrusami. Ona jest naprawdę bardzo dobra i trochę jakby pomaga mi w tej mojej zgadze, mam wrażenie. Jest niedziela, wieczór, a mi się troszkę nudzi, więc postanowiłam posprzątać ten burdelnik, który tu mam, całą moją kosmetyczkę i powyrzucać stare palety. Część palet oddam Zuzi. Stare podkłady też powyrzucam. No zobaczymy, co tu będzie do ogarnięcia jeszcze. Zrobiłam sobie kłoska sama. Ledwo, ale zrobiłam. Tada! Teraz mam wrażenie, że aż mam za dużo miejsca i za dużo kosmetyków wyrzuciłam. Także tu zostawiam sobie podkłady, pudry, bronzer. Tu mam rozświetlacze i bronzery.
Tu mam szminki. Szminki i kredki. Tu mam wszystko do oczu, czyli tusz, kredki do brwi, pomady do brwi, eyeliner, kredki na linię wodną, gąbeczki, pędzle. Tu mam rzęski i klej do doczepiania rzęs, szczotki do włosów i gumki, no i jakieś tam zapasy. Także tak, kończymy. Dzień dobry w poniedziałek. Ja właśnie jadę z moim bejbusiem do lekarza. Jedziemy na USG zobaczyć, co tam u naszego maleństwa się dzieje. Już Uber chyba po mnie przyjechał właśnie. Więc no, już jest. Więc zbieram się i wracam z aktualizacją za jakiś czas. Mała zmiana z Ubera na autko. Słuchajcie, już jestem po wizycie. Byłam na Inflanckiej. Dzidzia ma 2,955 gramów, czyli już prawie 3 kilo, także super. Nic nie wskazuje na to, żeby urodziła się wcześniej. Co prawda termin z USG się zmienił teraz na 10 marca. Wcześniej miałam na 14, a ogólnie ten pierwszy i prawidłowy, powiedzmy, termin to jest 21 marca. Wcale bym się nie obraziła, gdybym naprawdę urodziła tego 14 na przykład. Jestem w galerii u Miśka. Właśnie odebrałam też wyniki z Medicoveru Starchomina, bo tam robiłam ostatnio wszystkie te wyniki HBV, HBV, HIV, KIŁA, tą powtórkę w trzecim trymestrze. Więc odebrałam już wyniki, a jutro mam tą kwalifikację o 9:00 i powiem wam, że troszkę się stresuję, nie wiem, jakoś tak mnie stresują szpitale. <laughs> No, lecę szybko do Rossmanna i do Carrefoura po owoce, bo już nic nie mam w lodówce. I będę się odzywać. Zachcianki kobiety w ciąży. Idziemy na spacerek? Idziemy na spacerek. Rodzinny spacerek. Stasiek! Stachu! Stachu! Stasiula!
Psy chodzą.
Dzień dobry we wtorek. <laughs> Dzisiaj troszkę muszę pobujać się na piłce. Słuchajcie, nagrywam późno, ale byliśmy dzisiaj na kwalifikacji do domu narodzin na Żelaznej. Wszystko się udało, dostaliśmy kwalifikację, więc fajnie. Miałam taką półgodzinną rozmowę z położną. Naprawdę bardzo sympatyczna i fajna, także fajnie by było z nią rodzić. Co ciekawego. Dzisiaj leniuchowaliśmy tak przez to, że musieliśmy wstać o 7 rano, żeby 7 rano, jak to źle brzmi, co? Dla kogoś, kto codziennie wstaje o 10. Wstaliśmy o 7 rano, żeby właśnie na 9 dojechać na kwalifikację. Później trochę sobie odespaliśmy i przez to miałam cały dzień taki rozbity. Obejrzałam serial na Netflixie, coś tam o tych oczach jej, co kryją jej oczy, chyba coś takiego. I powiem wam, że zryło mi banie <laughs> na maksa. Nie tak wyobrażałam sobie końcówkę tego filmu, no ale okej. Tak jakby ktoś miał ochotę, to polecam. Takie 6 odcinków, taki miniserial. Stanisław, nie żryj mojej skarpety. Masakra. No, także ja się trochę pobujam na piłce, bo tak jakoś mnie wszystko boli. Kto tu jest? Kto tu jest? Ida? Ida jest w brzuszku? Tutaj, zobacz. Kto tu jest? Kto to? Atakuj go. <laughs> Nasze rendezvous. Croissanty i kawka i Stasiek. <laughs> Chyba dobre croissanty, co? Smacznego.
Zejdź.